Szanowni Państwo, dzisiaj w przedszkolu obchodzimy Dzień Babci i Dzień Dziadka. Z tej okazji składamy wszystkim babciom i dziadkom najserdeczniejsze życzenia, bo to właśnie babcia i dziadek zaraz po rodzicach są najważniejszymi osobami w życiu wnucząt. To babcia ociera nosek, śpiewa kołysanki, opowiada bajki, jest tą dobrą wróżką, którą otwiera bajką drzwi. Dziadek natomiast zabiera na lody, na spacer, uczy jazdy na rowerze, naprawi autko, gdy się popsuje. Po prostu dziadkowie są niezastąpieni, są kochani. Dlatego teraz my, drodzy Państwo, postaramy się, abyście miło spędzili z nami ten czas. Serdecznie witam na naszej uroczystości zaproszonych gości. Burmistrza miasta Lututów, pana Marka Pikułę, przewodniczącego Rady Miasta pana Marka Zgadzaja i Radę Rodziców. A teraz, drodzy Państwo, o zabranie głosu proszę panią dyrektor Malwinę Grzybek.
Dzień dobry, witam wszystkich. Kochane babcie, drodzy dziadkowie, w imieniu przedszkolnej społeczności życzę Wam dużo zdrowia, pomyślności i radości na każdy dzień. My, nauczyciele, staramy się wpajać szacunek do wieku i doświadczenia życiowego, tłumaczyć, na czym polega dobro, miłość, doświadczenie życiowe i prawdziwa rodzina. A wy, kochani, nam w tym pomagacie. Swoją czułością i cierpliwością do wnuków przekazujecie im najlepsze wartości. Z okazji waszego święta życzę wam jeszcze raz dużo zdrowia i szczęścia, 100 lat życia i pomyślności. A wam, kochane dzieci, życzę, aby wasi dziadkowie zawsze byli ważnymi osobami w waszym życiu. Tylko dlatego, że są, bo oni żyją dla was, a wy jesteście dla nich największym skarbem. Dziękuję bardzo i życzę wszystkiego najlepszego.
Drodzy Państwo, dzisiejszy program pod tytułem Powróćmy jak za dawnych lat dedykujemy Wam, kochane babcie i drodzy dziadkowie. I z myślą o Was dobraliśmy repertuar, w którym nie zabraknie utworów z Waszej młodości. Zapraszam do wysłuchania piosenek, które zabiorą Was w podróż sentymentalną. Mamy nadzieję, że wraz z nimi powrócą wspomnienia. Na scenę zapraszam teraz małych aktorów, grupę 3 latków.
Do przedszkola zapraszamy babcię, dziadka, tatę, mamę, gdy tańczymy polkę wraz. Bardzo miło płynie czas. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia. Kto poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia. Kto poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja.
Duże brawa prosimy dla maluszków jeszcze raz. Drodzy Państwo, ale to nie wszystko, co przygotowali dla swoich dziadków maluszki. Zatańczą jeszcze dla Was. Drodzy Państwo, z pewnością Wam znanej do piosenki z Waszej młodości Karuzela na Bielanach. Zapraszamy.
Taki tłum jak tu, taki szum jak tu, to tradycja stara jak świat. Pośmiech to lżej się śmiej, śmiej, lecz jesteś tu wiele lat. Karuzela, karuzela, na Bielanach tak co niedziela, śmiech łódeczka i wesela. A muzyczka, muzyczka niech gra, jak przyjemnie, gdy świat kręci się w koło, świat cały ty i ja. Jak przyjemnie, że się jeszcze tych niedziel przed sobą tyle ma. Karuzela, karuzela, na Bielanach co niedziela, świątek, piątek czy niedziela. Karuzela, karuzela, na Bielanach tak co niedziela. Karuzela, karuzela. Jak przyjemnie, gdy świat kręci się w koło, świat cały ty i ja. Jak przyjemnie, że się jeszcze tych niedziel przed sobą tyle ma. Karuzela, karuzela, na Bielanach co niedziela, świątek, piątek czy niedziela. Karuzela, karuzela, na Bielanach tak co niedziela. Karuzela, karuzela.
Dziękujemy grupie najmłodszej.